Halo, halo, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Dorek. Będziemy nagrywali kolejny poradnik dotyczący areny. Zobaczymy zaraz, zobaczymy, co tutaj będziemy mogli wybrać. Uzbierałem sto pięćdziesiąt, idealnie na arenę, więc od razu wziąłem się za nagrywanie. I mamy tak, maga, mamy druida i mamy paladyna. W ostatnim moim poradniku miałem szamana, więc myślę, że tutaj możemy sobie w maga pójść. Po prostu w maga. No i zobaczymy, postaram wam się jako tako w miarę omówić karty. O, na wstępie mamy legendy. Yy, pff, powiem tak, yy, jeżeli chodzi o te, te legendy, które mamy, yy, moim zdaniem najlepsza jest to oczywiście Sylwana, ze względu na jej koszt, to jest jedno, jest strasznie, jest strasznie szybką kartą do wystawienia, nie jest jakąś dziewięciomanowym dropem. Yy, tak jak Onyxia, więc możemy ją szybko wystawić, myślę, że coś tam może dać. Yy, no Baron Geddon nie jest też jakimś, też jakąś złą kartą, ale myślę, że on bardziej w jakimś Constructed, na jakimś Warriorze kontrolnym działa. A Onyxia, no jak, jak właśnie mówiłem o tej manie, że tak naprawdę strasznie późno się tą kartę wystawia, więc myślę, że tutaj po prostu Sylwana. No zobaczmy, co mamy dalej. Yy, mamy antycznego Medibota, Murloka i szalejącego Worgena. Yy, myślę, że w tej sytuacji sobie pójdziemy po prostu na początek tego Worgena, ze względu na, no, na jakiś mało, mało manowy drop. Medibot będzie tutaj, myślę, na początek jakiś, jakiś kiepski, tak? Możemy sobie tego Worgena jeszcze uruchomić, ze względu na naszą pasywkę. No, o Murloku nie będę mówił tak naprawdę, bo to jest strasznie kiepska karta. E, dobra, co my tutaj mamy? Mamy Ogra, mamy Zagubionego Biegusa i mamy kolejnego Ogra. E, myślę, że w tej sytuacji te trzy karty są tak naprawdę nawet, wszystkie są tak naprawdę dobre, nie są takie złe. Ogr jest całkiem ciekawy, zagubiony Biegus i właśnie ten ogr, kolejny. Ale myślę, że w tej sytuacji sobie po prostu weźmiemy czwórkę, ze względu na ich brak. Mamy Komandosa, mamy Strażnika i mamy Lustrzany Byt. Tutaj Komandos nie jest za dobrą kartą ze względu na jego statystyki. Jedyną, jedyną rzeczą, którą, że tak powiem, coś robi, to jest zadanie dwa punkty obrażenia, kiedy wychodzi na stół. Mamy tego, mamy Strażnika, on nie jest aż taki zły. I mamy Lustrzany Byt. Myślę, że w tej sytuacji weźmiemy sobie po prostu tego Strażnika. Mamy Polimorfę pierwszą, mamy Rycerza i mamy Wichajmistrza. W tej sytuacji oczywiście Polimorfa, Żywiołak, Eksplozja i Ogniste Działo. Myślę, że tutaj po prostu weźmiemy sobie tą dwójkę. Żywiołak jest oczywiście bardzo dobrą kartą, ale po prostu z tych stronników już trochę mamy. I po prostu weźmiemy sobie Ogniste Działko.
Widzący, Berserker i Wódz. Myślę, że w tej sytuacji możemy sobie wziąć yy, widzącego. Znaczy powiem tak, wódz na pewno nie. To jest kiepska karta, strasznie kiepski tant, jeden cztery za trzy. Widzący jest... też jest dobrą kartą, nie powiem, że on jest zły, bo on jest dobry. I Berserker. Myślę, no, myślę, że tutaj możemy się pokusić o tego Berserkera ze względu na to, że mamy tą pasywkę maga, którą możemy tak naprawdę uruchomić sobie tego Berserkera. Berserka. No i łatwo sobie go zbufować. Myślę, że sobie go po prostu weźmiemy. Rycerz, smoczy, jastrząb i tajemny intelekt. Jastrząb jest oczywiście bardzo słabą kartą. Tej karty się w ogóle nie bierze, a, ale nie. Rycerz nie jest aż taki zły i intelekt jako dobór kart. Myślę, że ten intelekt mógł, mógłby być. Myślę, że sobie go po prostu weźmiemy. Yy, Dobra, żół, żółwior, yy, giermek i nakręcany gnom. Hmm. W tej sytuacji możemy sobie wziąć, myślę, że tego giermka jako tą jedynkę. On nie będzie aż taki zły. Counterspell, gnom i tajemny golem. Hmm. W tej sytuacji no to jest tak naprawdę wszystko tutaj moim zdaniem porówno. Te karty nie są jakieś za specjalne. Myślę, że to sobie tutaj po prostu w Counterspella pójdę. Widmowy rycerz, grubiański sierżant i mikromaszyna. Brakuje mi trochę tego early i brakuje mi właśnie tych piątek, tych piątek tego late'a. Więc tutaj będzie problem. Oczywiście ten sierżant nie jest za ciekawą kartą do tego deku. Yy, mikromaszyna, a może ten widmowy rycerz. Hmm. Myślę, że wezmę sobie na początek tą maszynę, bo potrzebuję naprawdę tych dwójek, te, tego early. Yy, zagubiony biegus, szpikożerny gul i baśniowy smok. No myślę, że w tej sytuacji też sobie weźmiemy po prostu jakąś dwójkę, czyli po prostu ten baśniowy smok. Yy, on dodatkowo jest odporny na yy, cel zaklęć i moce specjalne, więc nie będzie aż taki zły. Yy, mamy szalonego bombiarza, mamy ryzykancką rakieterę i mamy rozbłysk mrozu. Myślę, że tutaj po prostu sobie też bombiarza weźmiemy za dwójkę. Yy, nie chcę tej rakieterki brać ze względu na to, że ona... Znaczy ona nie jest złą kartą ogólnie, znaczy taką mega złą kartą. Yy, ma tą szarżę, yy, ale ma sobie statystyki strasznie, no nie ukrywajmy, to nie jest, jak to nie są jakieś specjalne statystyki za sześć. No i rozbłysk mrozu nie jest za specjalnie grywalną kartą na arenie. Jest bardziej taką kartą do jakiegoś construct czy czegoś takiego. Jakiś freeze mage czy coś w tym stylu. Myślę, że to po prostu ten bombiarz. Yy, mamy tak, wichro gniewną harpię, ognika i śniegoczłap. Tutaj ognik oczywiście odpada, harpia myślę... No, brakuje nam troszeczkę tego late'a. Late'a czy tego mid-game'u. Myślę, że nie będę i takiej brał, bo chcę jeszcze troszeczkę tego, tego early zebrać sobie, więc po prostu sobie ją wezmę. Stwór z moczarów, arcymag i uczennica. Uczennica jest w miarę dobrą kartą.
Nie powiem, bo ona jest, jest całkiem ok. Ładnie nam obniża koszty czarów. Arcymag, mm, ten, ta, ta karta jest tak naprawdę dobra tylko ze względu na to, że ma tyle H P, bo yy, <clears throat> jakiś, a, jakiegoś świetnego ataku nie ma. No tak naprawdę może się utrzymać długo na stole z tą ilością H P. No i ma obrażenia zaklęć plus jeden, ale myślę, że tutaj po prostu sobie pójdziemy w tanta. Zagramy sobie tak. Yy, Zbir, Wilk Morski i Stożek. Yy, Wilk Morski jest akurat kiepską kartą ze względu na jego H P, yy, jeżeli chodzi o kartę za pięć kryształów. Stożek Zimna też nie jest mega aż taki zły, jeżeli nie mamy jakiegoś Flame Strike'a, tak, bo jak na razie nic nam nie doszło, żaden Flame Strike ani yy, zamieć. Ale myślę, że tutaj po prostu sobie pójdziemy Zbira. Jako taki mid late. Yy, mamy Giermka, kolejnego mamy yy, jakiegoś Murloka z szarżą i mamy Kobolta. Yy, myślę, że w tej sytuacji możemy sobie drugiego Giermka wziąć. Myślę, że to druga, druga jedynka nie będzie aż taka zła. A ten start może być dobry z tą kartą. Yy, mamy szalejącego Worgena, yy, wulkanicznego Furiata i fruwającą maszynę. Myślę, że w tej sytuacji oczywiście Worgen tej karty się w ogóle nie bierze. No i tak samo jeżeli chodzi o tego mecha. No a o szale-, szalejącym Worgenie już wcześniej mówiłem. O, pierwszy Flame Strike, oczywiście go bierzemy. Nie ma co w ogóle się zastanawiać. Yy, Echo, Mediwka, lodowy blok i, nagina-, i naginaczka zaklęć. Yy, powiem tak. Yy, Naginaczki, naginaczki zaklęć tak naprawdę rzadko kiedy, rzadko kiedy ją się spotyka na arenie. Ta karta nie jest za specjalna. Lodowy blok podobnie, tak jak, tak jak już wcześniej, znaczy wcześniej. On jest tak naprawdę dobry na Freeze Mage czy podobnych jakichś właśnie Constructed. A ten Echo myślę, że może nam, może myślę, że może być dobrą kartą, skopiować nam stół tak naprawdę. Myślę, że sobie go po prostu weźmiemy, bo jak widzicie nie mamy jakoś dużo tych doborów, mamy tylko chyba ten tajemny intelekt, nic więcej. Więc po prostu sobie pójdziemy w to. Dobra, mamy kolejne trzy karty, jakieś rare, Gobliński saper, mała egzorcystka i atrapa. Yy, powiem tak. Myślę, że w tej sytuacji możemy sobie wziąć małą egzorcystkę. Ona czasami się przydaje, czasami nie. Tak naprawdę ciężko się w tym, w tym wstrzelić, żeby tak dobrze ją rzucić na stół. Musimy czekać, żeby ten przeciwnik jakieś agonie rzucił. No ale myślę, że to nie będzie jakaś zła karta. Ten gobliński saper też nie jest taki zły, ale atrapa tutaj naprawdę jest kiepską kartą. Myślę, że po prostu sobie weźmiemy tą egzorcystkę. Yy, ogr, rycerz i niestabilny gul. Yy, pff, niestabilny gul nie jest aż taki zły, bo tak naprawdę wymienia się z praktycznie każdą kartą, jeżeli chodzi o karty za dwa. Yy, rycerz z Wichrogrodu też nie jest aż taką mega złą kartą, no ale myślę, że tutaj po prostu ogr jako late. Yy, żalogłowy, żółwior i rakietera. O rakieterze wcześniej już mówiłem. Żółwior też nie jest aż taki mega zły, ale myślę, że tutaj po prostu żalogłowy szatkownik.
Yy, Szpikożerny Gul, Bagienny Raptor i Mechaniczny Yeti. Myślę, że potrzebujemy tego early dalej. Myślę, że możemy sobie po prostu pójść w tego Bagiennego Raptora. Yy, myślę, że, ale tutaj no, możemy sobie wziąć tak naprawdę każdą z tych kart, no każdą, no. Ja bym tu się bardziej nad tymi dwoma zastanawiał, ale tych czwórek tego mid, mid game'u możemy mieć już wystarczająco. Myślę, że po prostu ten Raptor będzie dobry. Yy, działko okrętowe, rozbłysk mrozu i tajemny intelekt. Hmm. Myślę, że ten tajemny intelekt, no zobaczymy, może jakoś w następnych kartach będzie cię-, jakoś, jakoś cięższy wybór, to może go weźmiemy, ale teraz myślę, że po prostu w te działko pójdziemy. O rozbłysku mrozu już wcześniej mówiłem, on nie jest za dobro, to nie jest, to nie jest za dobra karta, jeżeli chodzi na, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o arenę. I mamy tak, duplikację, mamy śniegoczłapa i mamy sowę. Myślę, że pójdziemy sobie jeszcze w jakiś, jakiś early, czyli weźmiemy sobie po prostu tego śniegoczłapa. Duplikacja też nie jest złą kartą, jest całkiem właśnie w porządku kartą, a sowa, no jedna, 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 jeden, dwa silence'y na arenie nie są tak naprawdę złe, czyli też można po prostu, też można je brać. O, no i myślę, że tutaj sobie po prostu weźmiemy duplikację. Ten ognisty ogar nie jest za dobrą kartą ze względu na jego statystyki, ma, ma tylko pięć życia. Strzelec też nie ma jakichś za świetnych statystyk, jeżeli chodzi o zadanie, jeżeli, jeżeli chodzi tylko o to, że wystawimy go sobie, ale no zadaje ten jeden punkt obrażeń, tak? Ale no myślę, że po prostu tutaj w duplikację pójdziemy. Yy, u, no i tu mamy problem. Tu mamy malutki problem. Pff, bo żadna z tych kart nie jest jakaś za specjalna na arenie. Yy, Gobliński ochroniarz, ta karta jest za pięć, ma pięć cztery. <clears throat> Szczerze mówiąc nie przypadam za tą kartą. Yy, mamy tajemną eksplozję i mamy piechura. <clears throat> Piechur też nie jest tutaj za specjalną kartą, za jeden jeden dwa. Eksplozja też nie jest za, cieka-, za ciekawą kartą, ale myślę, że no już po prostu weźmiemy sobie tego goblińskiego ochroniarza. Ten mit troszeczkę nam się może przydać. Trog, y, harpia i naganiacz mechów. Myślę, że w tej sytuacji po prostu sobie weźmiemy troga. Znaczy mechy. A zajrzymy, zajrzymy ile ich mamy. Tu mamy trzy. To nie jest mech. Cztery. A mamy cztery mechy, więc myślę, że to nie jest też za dużo. Myślę, że po prostu sobie weźmiemy tego troga jako kolejną dwójkę. Obrońca Argusu, Bombardier i Pan Śmierci. Mm, powiem tak, Bombardier jest dobrą kartą. To jest ciekawa karta. Pan Śmierci, no nie za specjalnie ona daje tak naprawdę stronnikowi. Yy, daje przeciwnikowi stronnika na stole dodatkowego, jak zginie, a więc myślę, że to nie jest za specjalna karta. Yy, mamy obrońcę Argusa, który też jest właśnie, tak jak już mówiłem, jest całkiem w porządku kartą i Bombardier, który, no, który jest wystawiany i zadaje cztery punkty obrażenia swojemu wrogiemu stronnikowi. On może się fajnie skombić, jeżeli go dobrze zagramy, ale myślę, że tu nie będę ryzykował, wezmę sobie po prostu tego obrońcę Argusa. No okej, myślę, że deck jest całkiem w porządku, nie licząc braku żadnego Frostbolta. Nie mamy też na przykład pyro, Pyroblasta, czyli pyrowybuchu. Mamy Sylwanę.
Jakiś malutki dobór jest, ten tajemny intelekt. Myślę, że będziemy tutaj musieli po prostu ostrożnie grać, nie wyrzucać tych kart, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, kogo nam dobierze. <clears throat> O, kogo nam tutaj znalazło? A, jeszcze szuka. Okej, no ten mogę tutaj powiedzieć jeszcze o magu. On jest tak naprawdę dobrą klasą na arenie. Tak naprawdę jest teraz, myślę, myślę, że jest chyba najlepszy, jeżeli chodzi o arenę, ze względu na te Flame Strike'i, te kule ognia, polimorfy. Dużo ludzi właśnie narzeka, że gra przeciwko nim i dostaje co chwilę jakiegoś drugiego Flame Strike'a, czy nawet trzeciego. Zdarzyło mi się właśnie nieraz grać na, na maga, który mi rzucił trzy Flame Strike'i. Może nie pod rząd, ale, ale jak sobie rozbudowałem stół ponownie. No dobra, gramy na druida. Zobaczymy, zobaczymy jak tutaj będzie wyglądała nasza... O, mamy tutaj śniegoczłapa, duplikację, polimorfę. Hmm. Myślę, że możemy zostawić tak. <clears throat> Tą duplikację chcę sobie zostawić, może pokombinuję tutaj coś z, ze skopiowaniem tej karty. O, mamy Giermka, który, tak jak mówiłem, w early jest całkiem w porządku. Zaraz zobaczymy. Możemy sobie po prostu go teraz... O, mamy Flame Strike'a od razu. Tak, oby ta karta się nas trzymała przez cały czas. Zobaczymy, co nam dogra. Jeżeli nic nie dogra, myślę, że sobie wystawimy po prostu Raptora. Myślę, że tak, jak najbardziej. Aha, on nam po prostu traduje, okej. Okay. Tajemny intelekt, no nie, wystawimy sobie Raptora. Tym pójdziemy do przodu. No zobaczymy, co on nam zaraz zagra. <clears throat> Orzeźwienie. O. Będzie karta za pięć. Rycerz, w porządku. Co my tutaj możemy zagrać? Hmm. Myślę, że możemy sobie rzucić ten tajemny intelekt, dobrać coś. Ogr, ok. Bombiarz, w porządku. Zrobimy w ten sposób, stradujemy mu to. Zobaczymy, co on dogra. Myślę, że będę w stanie tutaj, myślę, że jestem w stanie zagrać sobie monetę i tego berserka. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś błąd. O, Jan. To ciekawe zagranie. Najbardziej się teraz obawiam tego Kodo. Ale mam odpowiedź zaraz na to, jeżeli straciłbym szybko tego berserka. No, wystawimy sobie, no zobaczymy. <clears throat> On się tutaj może ładnie tradować z kartami. Plus, tak jak mówiłem, mogę sobie pasywkę na niego rzucać. Dzięki czemu się będzie buffował. No, mamy bombiarza, mamy tutaj śniegoczłapa, mamy Flame Strike'a, jeżeli on by tam ładny stół nam wystawił. Rycerz, o, no i fajnie teraz by tego Flame Strike'a zagrać, no ale niestety nie możemy.
Zaraz zobaczymy, co on... Śniegoczłap, bombiarz, ogniste działo. Hmm. Myślę, że mogę, mogę, mogę sobie teraz to rzucić. Ok. Zagramy sobie śniegoczłapa. <clears throat> Zobaczymy, co on zrobi. To ogniste działo, tak jak mówiłem, on jest dobry, ale na samym początku, żeby sobie y, zniszczyć jakiś taki specjalny target, bo to jest tak naprawdę losowe. To nie jest Frostbolt, którym sobie namierzamy i sobie bijemy. No ale i tak ta karta jest tak naprawdę w miarę mocna, no zadaje cztery. <clears throat> O, obrońca Argusa. Okej. Myślę, że sobie z ogrem wyjdziemy zaraz. Co on tam jeszcze chce dograć? O, Naturalize. W porządku. To jest ciekawe zagranie. Mikromaszyna. W porządku. O, jest trenował. Nie wiem, czy to nie jest błąd z jego strony. My sobie wyjdziemy z ogrem teraz. <clears throat> Nie wiem, czy to nie jest błąd z jego strony ze względu na to, że on sobie ustawia te H P-ki pod mojego Flame Strike'a na, na następną turę. Tak idealnie. I wyczułem, że nie będzie mi teraz tego w żaden sposób tradeował, bo nie będzie miał czym. Chyba że kolejny Naturalize. No ale zobaczymy. Ja mam już siedem kart w ręku. U, harpia. No i tu mamy malutki problem. Bo tak naprawdę to się nie straduje nam. No ale zrobimy tak. I tak rzucimy sobie tego Flame Strike'a. Zrobimy w ten sposób. Ale bezpośrednio się nam nie traduje ten ogr tutaj, więc on będzie musiał coś dograć. Wrafa na przykład, czyli gniew. Ta karta jest akurat do... nie, nie jest aż taka zła, jest dobra yy, na arenie. Nawet normalnie chyba też jest grana. <clears throat> O! Mecho to dźwiedź. W porządku. Znak ostępów. Co on teraz zrobi do przodu? Tym pójdzie? O, to jest pytanie. A, mamy... Uuu! Hmm. Tego nie zauważyłem. Może zrobimy tak. Chcę zaryzykować, że przeciwnik się przestraszy tego. Nie wiedziałem, że my tak, tak, tak mało hapeków mamy od razu. Właśnie ta harpia mogła zrobić w tym momencie grę. Ładnie się, ładnie się wystawił pod to. Zobaczymy, co on zaraz zrobi. Sprawdza teraz ten sekret, czy to nie jest kopia. Zobaczymy, czy on nam to zniszczy teraz. Gniew, mhm. Counterspell, w porządku. On coś czuje, pójdzie do przodu, tym po prostu nas skończy. Aha, atakuje w to, okej.
Coś czuję, że po prostu skończy. Tak jest. No niestety. Szybko nas wyraszował. To jest właśnie dobra strategia na magów. Szybki rush. I to w jakiś sposób na pewno działa. Tym bardziej, że nie mam żadnego heala tutaj. Tych tantów też nie mam za specjalnie dużo. Mam chyba z trzy tanty tak naprawdę. Ten Argus, Fen Creeper, Stwór z moczarów chyba się nazywał. Nie pamiętam. No cóż, no cóż. Nie jest za, za specjalnie tutaj ciekawie. Pierwszą rozgrywkę przegraliśmy, a sądziłem, że nie będzie aż tak źle z tym dekiem. Zobaczymy, kogo dostaniemy. Mamy czarnoksiężnika. Giermek, Sylwana i Polimorfa. No myślę, że po prostu tutaj wyrzucimy te dwie karty. Tego Giermka sobie zostawimy. Ja potrzebuję troszkę szybszych dropów, na przykład takich. Myślę, że z tym Giermkiem sobie oczywiście wyjdziemy. Tu mamy trójkę, jeżeli on by coś wystawił, mam, mam pasywkę i tego Giermka. Zobaczymy zaraz, czy on tam dogra monetę. Tak jest, moneta. Zobaczymy zaraz, co on zagra. O, bombiarz. Okej. Uuu, panie bombiarzu. Właśnie o tym mówiłem, że ten bombiarz tak naprawdę... Hmm. Myślę, że nie. Myślę, że zrobimy po prostu sobie tak. To sobie zostawimy na jakiś lepszy drop. Bo ten bombiarz chyba, tak mi się wydaje, że on nie jest tego wart, żebym tego rzucał na niego. Teraz sobie z szalejącą Woglenę wyjdziemy. No a ten bombiarz, tak jak mówiłem, on... On jest taką losową kartą jak dla mnie. On jest cięż, ciężko, żeby on coś zrobił. Ciężko, żeby on dobrze trafił. Znaczy to się oczywiście zdarza, no ale... Ja na przykład mam do niego pecha. Nie ukrywam, bo już nieraz go wystawiałem i nic, nic, nic specjalnego nie zrobił. Nic specjalnego właśnie nie zrobił. Jakoś tak nie jestem do niego zbytnio teraz przekonany. Ale musiałem go wziąć teraz, bo no nie było wyjścia. Co on tutaj zagra? O! Strzelec żelaznej kuźni. Okej. Myślę, że sobie po prostu zrobimy w ten sposób. Zaatakujemy sobie go do przodu, wystawimy sobie żelgłowego. Myślę, że ten stół jest całkiem w porządku. No oprócz tego, że on ma te karty na ręku, tak? Yy, może mieć zaraz, może na przykład zaraz rzucić nam... Yy... Jezu, jak to się nazywało? Nie. Zagrywa Murloka. W porządku. I? I dziarski gorzelnik, okej. Myślę, że teraz sobie możemy to ogniste działko zagrać. Jak najbardziej. Albo ze stworem wyjść i iść do przodu. Ale myślę, że nie. Myślę, że zrobimy sobie tak. Myślę, że zrobimy tak po prostu i pójdziemy do przodu z tym. No właśnie najgorsze jest to, że nie mamy żadnych kul, kuli ognia. Co może nam się przydać do dobicia.
No i też do wyczyszczenia czegoś. Nie mamy też Water Elementali na przykład, co też jest na, do, naprawdę dobrą kartą na magu na arenie. Ciężko tą kartę zniszczyć. Yy, Szkarlatny Krzyżowiec, ok. I Murlok. Hmm. Myślę, że sobie wystawię tego stwora. Po prostu, żeby on miał problem z przebiciem się. Zrobię sobie tak. I tym pójdę do przodu. Ok. No zobaczymy. No, jak, jak, jak wiemy, yy, Czarnoksiężnik ma jakieś, jakieś mass removale. Co on tutaj zagra? Łamacz zaklęć, ok. Tym po prostu uderzy sobie tutaj, zapewne. Mm, ok. <laughs> Nie zrozumiałem w ogóle tego zagrania. Ale cóż, przeciwnik się poddał. Ok, mamy jeden jeden, jak na razie w tym odcinku to by było na tyle. Wygraj tysiąc partii w dowolnym trybie. Ok, mamy, mamy jeszcze dodatkowo jakąś kaskę na areny. To się przyda na pewno. No ja tak jak mówiłem w tym odcinku to było na tyle. Zaraz wracamy z następnym.